Siemanko, z tej strony BlackNinja, witam was w kolejnym odcinku z gry Green Hell. Tak jest, e, dzisiaj lecimy dalej oczywiście. E, trz- ostatnio, ostatnio radio tutaj było zepsute na lądowisku, ale ciekawostka, chodziłem sobie troszkę i napotkałem pewną rzecz. Tak, o to tutaj w sumie chodziło. Prawdopodobnie, to was zobaczymy. To jest zepsuty, po prostu rozerwany kabel just.
That should do it.
Mm, więc możemy iść sprawdzić, czy to dzięki temu będzie już działać. Dobra. Radio użyj. Co?
Hello, can anyone hear me? I need help. Anyone, come in, please.
I co? O, tam jakiś klucz jest.
I need help. Anyone, come in, please.
Mm, I co?
Fucking hell!
Żadnej odpowiedzi. O.
Copy.
I co weźmiesz?
This is Manaus Control Tower. Over.
<laughs> You can hear me. You can really hear me? I need help.
Affirmative. Keep calm now. I can hear you. You're going to be all right. Please give us your name and position. Over.
This is Jake Higgins. I'm on a makeshift airstrip in the middle of the jungle. I'm not sure where exactly.
Copy. That Jake Higgins? Again? <sighs> Okay. I know where you are. Please.
Znowu?
Over.
To jest w ogóle ciekawe, znowu. Czyli...
Are you alone? Over.
There's a girl with me, Mia.
Copy. Is there a man with you? Over.
No... Sam tak w sumie. No, teraz aktualnie sam.
Alone.
Słychać mnie?
Can you hear me?
Copy. Just stay where you are. Over.
Okej.
Will someone fly over? How long shall I wait?
Keep calm and stay put. Help is on the way. Over and out.
Dobra, pomoc w drodze, po prostu czekać. Tam czekać nie wiadomo ile. Jakie znowu, właśnie.
What do you mean by again? Am I in some sort of danger? I mean, what's going on?
Właśnie, o co chodzi?
Please. I beg you. Please, please answer me. I don't know what's going on. Fuck, fuck, fuck. What the fuck was that?
Hmm. Okej. W każdym razie pomoc wezwana.
It's on the way. <laughs> At last. That was a strange conversation, though. They asked me if there was a man here. Any idea what all that was about?
I'm just glad you're safe now.
Right.
No dobra.
I know how to get out of here. Now I need to find you.
Just come home.
Nie no, nie ma mowy.
No, no, I won't leave you behind.
You have to. You have to make it. For me. Only thing you will find here is disappointment. You don't need me anymore, Jake. It's time for me to go. Stay where you are and wait for help.
No, no, Mia, talk to me. Where are you?
Nie no, nie zostawię.
Mia, please say something. I can't just abandon you. Mia, say something. Please. Mia, come on. It's time to go. I found a way out. Please. God damn it, say something!
Trzeba znaleźć ją po prostu. Dobra, mam klucz. Kiedy lotnisko na pomoc? A, w sensie mam opcję do wyboru, czy jak? Ale nie no, raczej będę ją chciał...
Mia, come in, please.
Odezwij się. Raczej będę ją chciał uratować, kurczę, czy coś. Odnaleźć w sensie. Dobra, ale co my tutaj mamy w ogóle? Sprzęt wspinaczkowy. Okej, a to oznacza, że będę mógł...
What is all this?
O, mapa jakaś.
A map? Yes!
Zardzewiały topór tu jest w ogóle. Ale nie mam miejsca, ja bym wywalił po prostu ten. Wziął ten. Wytrzymałość ma dobrą bardzo. Tak, na razie to niech se zostanie. Spoko, dobra. Odezwij się.
Mia, come in, please.
Alvarez, report number eight. I've spotted a fire west from the Delta camp. So far, I've determined that there are around six people on the island. At least one is a child. So, I'm guessing these are refugees from the city. I watched them all day. It looks like they're unaware of our presence. For now, the group doesn't pose any threat to the mission. I suppose they feel safe.
On the island and are likely to stay there. I don't think they have any useful information, so there's no need for contact, but I'll keep an eye on them. End of report.
Okej. Rozumiem. Jesteś uchodźcy, okej. Mm, notatka tu jest jakaś. Pasażerowie. Okej. Nie no, odezwij się.
Damn it, don't leave me. Please come in.
Chyba nowy dialog.
Mia, are you there?
To nie chce się odezwać.
For you anyway. Help is on the way. Come in.
Aha, mogę tak ciągle w sumie tylko mówić, że...
Please, Mia.
Okej, <laughs> chyba już się teraz zacznie powtarzać. Dobra. A w każdym razie trzeba by ruszać dalej. Myślę, że trzeba by tutaj podejść w to miejsce. Zobaczymy, bo to jest jedyne, gdzie mogę teraz sobie podejść w sumie. Gdzie miałoby sens w sumie. Mm, także idziemy tam. Dobra, gdzieś dotarłem. Mm, jakieś nowe miejsce. Miejsce wspinaczki, dobra. Wspinaj się. Aha, po prostu zejście na takie. Okej. Dobra. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Mm, jakieś przedmioty tu są. Ale to tak mryga trochę. <laughs> Nie wiem czemu. Sprzęt do nurkowania, okej. No to chyba sprawa jest jasna. Tak mi się wydaje, że muszę po prostu zanurkować tutaj. Ja muszę to jakoś zakładać, czy to się samo jakoś założy? Ten sprzęt do nurkowania. Ehm, nigdzie go nie widzę. Możliwe, że sam automatycznie się po prostu chyba założy, tak? Mam nadzieję. W takim razie lecimy. Niepewna woda, nie będę pił, chociaż... Tak, tak, że mi spada. O, teraz widzę, że coś mi spada w ogóle. Nie zauważyłem. Też po drodze oczywiście wpadłem na tego. Ta węża, ale już trucizna poszła, dobra, chyba muszę zjeść po prostu tabletki. Czy coś, nie wiem. A nie, to wodę mam, dobra. To wypijemy.
Disgusting. No.
Jednak trzeba wodę.
No, bad idea.
Nie wiem, udało się jakoś przetrwać tą wodę. Chyba aż tak źle nie jest. Dobra.
Ziewa, tylko żebyś mi kurde tu nie zasnął. Nie wiem ile to ma, tylko musimy szybko stąd wypłynąć, w razie czego. Mam nadzieję, że to nie jest zbyt daleko. No to jeszcze nie tu, trochę dalej. Nie zauważyłem nawet, że energia zeszła. To jest problem? Duży akurat. Mam nadzieję, że to nie jest zbyt daleko. Już zaraz wypłyniemy czy coś. Już nawet do góry się to podnosi. Ten kabel czy cokolwiek to jest. Dobra. Gdzieś wypłynąłem. Gdzieś wypłynąłem. Dobra. To jestem teraz tutaj, okej. Mm, dobra. Przydałoby się w miarę szybko, chociaż nie wiem, czy zdążę zrobić łóżeczko. Dobra. Okej. Szybkie odnowionko. Energii. Mogę sobie to odnowić w sumie. Puszka nieznane. Boję się tej puszki. <laughs> Lepiej zapiszę. Dobra, statystyki odnowione, to możemy w takim razie gdzieś ruszać dalej. Tam jest kolejne miejsce z hakiem, gdzieś, gdzieś na dole, czy coś. Dobra, powoli spadniemy. Powiedziałem powoli. Kurde, dostałem wrażenia. Chyba gdzie konkretnie? Pokaż. Pewnie noga, co nie? Te. Ta, to jest jako nowe miejsce, więc nie cofam się. No przecież ja wodą szedłem, to raczej to jest dalej. Ale no. Okej. To jakaś jaskinia? Takie zejście wodne. Hmm. Interesting. W każdym razie jestem jeszcze dalej. Dobra. E, według mapy mm, coś w wodzie powinno być. Tutaj jakaś wyspa. I jakieś coś. Nie wiem, co to, co to jest. To jest niby na górze. Czy coś. To chodzi o tą górę w teorii. Lecz ja wiem. Czy na pewno chodzi o tą górę? A, rzeczywiście, chodzi o tą górę. <laughs> Okej. To jest pewnie jakieś przejście. I znowu trzeba rytuał zrobić prawdopodobnie. No nie ma sensu do niej gadać w sumie teraz.
To jest ciekawe. Znowu na miejsce z rytuałem, ale... Gdzie niby miałbym ten rytuał cały zrobić? Tylko po co miałbym tu niby włazić? Nie wiem, może pójdę po prostu tutaj, o ile mogę. Ja jestem w stanie się tam dostać. Blokowany nowy dialog. Nie uwierzysz.
Yeah, you're not gonna believe this.
Cholera, no właśnie, ona przecież nie odpowiada. Drzwi użyj, zaraz użyjemy. Ja myślę, że najpierw zobaczę, co się tu wokół dzieje, a później wejdziemy do środka. Że taka kolejność będzie najbardziej sensowna. Może to być tak, że po prostu to będzie, nie, jakieś fabularne, to wejście tam. Dyktafon.
Alvarez, report number three. Camp Omega is now up and running. I checked the perimeter with Vega and found nothing alarming. So far, we've both been guarding the camp in turns, switching every six hours. But starting tomorrow, he will be in charge of Omega, and I will move to Delta. We agreed to communicate on the radio on a regular basis every five hours. Most of the team is unproblematic, but I'm not sure if it was a good idea to take the Higgins with us. We've only been here a couple of days and I'm already sick of the good doctor's ramblings. He is only focused on his wife. Vega and I will keep an eye on him. End of report.
No dobra. Kolejny raporcik. Zapiszę kierę, tu na zapisać, ciekawa. Okej, to jakaś niby kwarantanna jest po powrocie, że coś mają.
Doctor Smith, report number twenty-three. Again, it's about Higgins. His behavior is starting to spiral out of control, and his obsession with his wife's health is disrupting the team's work. Once again, I want to make it clear that I don't have the professional knowledge to diagnose him, but I suspect a mental breakdown. It's getting worse with each day. Should I put him on medication? We have some sedatives on hand. Please advise. Oh, I almost forgot. I've packed all the specimens according to the new guidelines. I hope this time they will reach their destination without any problems. End of report.
Hmm. Interesting. Podejrzanie się zachowywał ten Higgins. Jak to tam? Co tutaj jeszcze mamy? Nic, nie, nic więcej chyba nie widzę tutaj. To co, wchodzimy.
Okej. Ciekawe, to jakaś nowa lokacja, że tak trochę wczytywało. Chwilę. Eee, gdzie mamy? Wow! Coś tutaj psika. Czymś wodą? Czy czym? Eee, próbka zainfekowanej krwi. O! Okej. Okay. Jakieś laboratorium to jest. Dyktafony, zaraz to zobaczymy. Hmm, chciałbym zobaczyć, co tu jeszcze jest. Lodówka, ale tu nic nie jestem chyba w stanie zebrać z niej. Coś jeszcze? Liścik. Okej. Okay. Hmm, jakieś badania robili tutaj, okej. Okay. Um, coś tutaj będzie można włożyć. Coś czuję, że tutaj będę... W... Mam wrażenie dziwne, że tu będzie... Będę w, będę w stanie zrobić lekarstwo może? Przynajmniej zbadać krew mi, żeby zrobić lekarstwo? Może? W sumie to miałoby sens. Zobaczmy dyktafony tutaj. Raporty.
Doctor Smith, report number twenty-seven. Observations on Guanabana, a small tree in the Annonaceae family. Yellow and green heart-shaped flowers, oval fruits up to twelve inches long, weighing on average two point two pounds. Covered in dark green skin with soft prickles, white creamy flesh with black seeds. Distinctive characteristics, very tasty. I've collected samples of fruits, leaves, and bark. As with many other species, the natives use the guanabana fruit to make anti-parasite brews. I must repeat some tests to be sure, but so far, the evidence for antiviral, antibacterial, and even antidepressant properties is very promising. I'm not sure if I should get our hopes up, but some of the plant substances can even destroy cancer cells. I want to keep my professional cool, but for the first time, I feel that we are actually close to discovering what we're looking for. Out of all the potential samples studied so far, I recommend conducting a thorough analysis on Guanabana first. End of report.
Okay, jakieś badania nad rośliną, która może wyleczyć różne choroby. Dobra.
Kolejne.
Doctor Smith, report number twenty-six. Observations on Quassia amara, a shrub from the Simarubaceae family with compound inflorescence and small, long, intensely red leaves. Distinctive characteristics: its flower contains chemical compounds, quassin among others, which make this shrub one of the most bitter plants in the world. The natives use it to make a brew for fevers and pain. Unfortunately, aside from this usage, I haven't found evidence of any other medicinal properties. Apart from its terrible taste, the plant doesn't have any other distinguishable features. Of course, a sample along with full biochemical analysis will be included in the nearest transport. End of report.
Dobra. Też kolejna roślina. Okej, tutaj badania nad roślinnością. I są zalecenia. No dobra. Chyba tyle w sumie, jeżeli chodzi o to miejsce. Jeżeli chodzi o to miejsce, to było na tyle. No, widzę, że energia powoli spada. No, przydałoby się odnowić ją na pewno. Gdzieś było tam chyba łóżko. Bo nawet łóżka, kilka. No właśnie. Wydawało mi się, że słyszałem już tubelca, albo mi się wydawało, nie wiem. Jak ktoś ewidentnie podśpiewał chyba. No, mogło mi się wydawać. <laughs> Też to jest możliwe. Dobra. A nie, jest, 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 dobra. Tak myślałem, gdzieś tam go słyszę. Można by się nim przywitać w teorii. A w teorii on nie jest zbyt gościnny. Też, że po prostu go zostawię. Nie będę chyba w nim wchodził w żadną interakcję, tylko po to, żeby nim się ponawalać. Czy to nie ma żadnego sensu? Dobrze, myślę, że na dzisiaj na tym zakończymy. Także co? Jak wam się spodobał odcinek, to nie zapomnijcie stawić łapki w górę pod filmem. Komentujcie, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco z tygodniowym przeglądem tygodnia. Siemano.